Jak przewozić dzieci na rowerze? Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku Inżynieriady porozmawiamy o tym, jak przewozić dzieciaki, małe dzieciaki na rowerze. Ja mam tutaj, nie wiem, stworzycie sobie taki zestaw. Tu jest mój rower taty, plus tutaj kolejne dziecko i kolejne dziecko jedzie tu. Zacznijmy od czegoś, czego tutaj w ogóle nie ma w tym zestawie, ponieważ najczęstszym pomysłem na to, żeby przewozić dziecko na rowerze, jest zainstalowanie tutaj takiego fotela dla dziecka. Tutaj o, mniej więcej właśnie na bagażniku, a czasami się motuje taki fotel z przodu, ale to bardzo rzadko, bardziej właśnie jakiegoś rozwiązania typu Wietnam. Czasami jeszcze się tu, w tym miejscu, tutaj robić takie siodełko. I teraz tak, ja osobiście nie lubię tego rozwiązania. To nie znaczy, że ono jest złe, ale nie lubię z tego względu, że jak dziecko jest zainstalowane tutaj na tym fotelu, o, w tym miejscu, to ono ma tutaj całkiem niebezpieczną okolicę, czyli kręcące się kółka i tak dalej, więc jego stopy muszą być po prostu zablokowane, żeby nie wpadły do środka, czyli muszą być przymocowane. Poza tym dziecko musi być w kasku i jest dość wysoko zainstalowane. Ja wiem, że pewnie rzadko się Wam zdarza wywrócić na rowerze, ale mimo wszystko przy tak wysokim zainstalowanym w środku ciężkości takie wywrotki są możliwe. I dlatego ja nie lubię tego rozwiązania. Czy jestem w stanie je zaakceptować tylko w sytuacji, kiedy na przykład dojeżdżam rowerem do pracy i po drodze dowożę dziecko do przedszkola na przykład, no to wtedy rzeczywiście zapinam tutaj szybko dzieciaka, dojeżdżam, odpinam i jadę dalej. Po prostu nie mam tego całego problemu, że muszę przygotować rower, uzbroić rower do podróży, rozbroić go potem. Jest po prostu rower zawsze gotowy. Też widziałem takie rozwiązanie na przykład, ale to mówię, akurat widziałem to na Bali, gdzie właśnie tak jak mówiłem, było jedno dziecko było z tyłu, drugie dziecko było z przodu, trzecie dziecko było zamontowane tu i tu były powieszone zakupy i matka po prostu normalnie z czymś takim po prostu wzięła trójkę dzieci i pojechała na zakupy do hipermarketu, wzięła zakupy i wróciła w ten sposób. Ale to jest powiedzmy rozwiązanie w krajach, których, no nie wiem, okej, może niektórzy to stosują, ale jest to trudne w zastosowaniu, wymaga dużej samodyscypliny. Ja nie stosuję. No to w takim razie co stosuję? Jeżeli macie dziecko, które jeszcze nie jeździ na rowerze, to moim zdaniem najsensowniejszym jest taka karoca. Taki wózek, który przypinacie. On tu w tym wypadku jest przypięty w tym miejscu do tego mniejszego roweru, ale normalnie, bo to jest bardzo, tak, widzicie, ja to robię taki pociąg. Jeżeli nie miałbym tego roweru tutaj, to ja mam tutaj hak przymocowany. Ono się go tu po prostu przykręca, taki właśnie taki dodatkowy mocowanie i do tego miejsca się przymocowuje rower. Właśnie taki wózek. O, tak jak tutaj widzicie, o, tak samo tu jest po prostu przykręcony właśnie taki uchwyt i do tego jest przymocowany właśnie dyszel tego wózka. W środek może być włożone jedno dziecko, dwójka dzieci. I dlaczego to jest dobre? Po pierwsze, dziecko ma dość wygodnie, może rozprostować nogi, może się ruszać w środku. Po drugie, tak naprawdę ma klatkę bezpieczeństwa. Sugeruje się, że powinno się jeździć w środku kasku. Moje dzieci jeżdżą bez kasku, są przypięte pasami i już mieliśmy w tym wózku dachowanie i nie było problemu po prostu, bo rama wózka, nawet jeżeli mieliśmy mieć dachowanie, to w tym wózku głowa jest tutaj oddalona od wszelkich rzeczy. Tak więc jest to zdecydowanie bezpieczniejsze rozwiązanie. Mało tego, pada deszcz, zakładacie to. Nie jeździcie w ogóle tak otwartym, jeździcie zawsze zamkniętym, więc macie z przodu, tutaj może ja to Wam pokażę, jak macie tak zapiętą Siatkę, to tutaj przechodzi powietrze, natomiast wszelkie kamienie, błoto stąd zatrzymuje się na tej siatce. Woda nie, woda może <laughs> opryskać wasze dzieci, natomiast to ta siatka ochroni. Jeżeli pada deszcz, to dokładacie dokładnie po prostu szybę i tyle. A poza tym macie z tyłu jeszcze miejsce na przewiezienie jakiegoś dodatkowego ładunku, plecaka. To jest bardzo, bardzo dobre rozwiązanie, żeby tutaj te rzeczy przewozić. Pompowane kółka. Wiek mniej więcej od pierwszego roku, nawet przed pierwszym rokiem można wozić dzieci, tylko wtedy trzeba mieć nie takie foteliki jak tutaj, tylko takie specjalne, jeszcze taką wkładkę dla dziecka, żeby podeprzeć mu kręgosłup. Można właśnie i wtedy mniej więcej od pół roku można wozić dzieci. Natomiast od pierwszego roku już może mniej więcej siedzieć w środku i jechać sobie w ten sposób. Mniej więcej do tak jak zacznie jeździć na rowerze, czyli to jest jakiś powiedzmy trzeci rok, czwarty rok. Hania moja właśnie tutaj, wiesz, jest 4,5 lata i nadal lubi w tym jeździć. Alicja 6 lat i się po prostu w tym nie mieści i po prostu już dlatego już nie jeździ w środku. Teraz tak, jak już się nie mieścimy, to zwykle to znaczy, że jeździmy już na rowerze. Niekoniecznie jeszcze na dwóch kółkach, czasami to mogą być cztery kółka i wtedy ja Wam polecam takie rozwiązanie, czyli zamocowanie takiego dyszla. To się nazywa Traygator i pod taką nazwą pewnie znajdziecie to rozwiązanie, ale może znajdziecie też pod innymi nazwami. Generalnie widzicie, to jest urządzenie, które jest podłączone tutaj z jednej strony do siodełka, potem jest taki dyszel, który jest, można go odmontować albo zamocować, można go nawet, jeżeli nie miał tutaj bagażnika, to po przyjechaniu można go odmontować od dziecka, tutaj stąd i go sobie tutaj z boku złożyć, takiej w wersji złożonej. Natomiast istotne jest to, że rower dziecka jest sprzężony z rowerem tutaj rodzica. To znaczy, że dziecko nie musi utrzymywać równowagi. Ono ma tu pewnie jakiś taki luz, ale to rower rodzica utrzymuje jakby pionową pozycję w tej konfiguracji. Tak samo, żeby tutaj nie było jakichś problemów, przednie koło ma tutaj taki uchwyt, który powoduje, że się kierownica nie rusza, więc jest zamknięta na stałe. Dziecko podczas jazdy może pedałować <laughs> oraz może właśnie tam, jeżeli macie tutaj system torpedo, tak jak tutaj, może was hamować, więc wtedy trzeba go uczyć, mówić, proszę nie hamować, tylko pedałować. Natomiast ma tą zabawę, że jedzie i o tyle jest fajne, że możecie w ten sposób przejechać sobie na jakieś miejsce dłuższy odcinek, a jak jesteście już na placu zabaw, to odpinacie po prostu w tym miejscu sprzęt, to możecie sobie złożyć tutaj, gdzieś tam przymocować i dziecko wtedy ma normalnie rower do jeżdżenia po placu zabaw, a potem zapinacie się z powrotem na dyszel i jedziecie z powrotem na przykład do domu. I w ten sposób, no, możecie sobie właśnie podróżować. Czyli macie rower taty, mamy, drugie dziecko, trzecie dziecko. A próbowałem kiedyś zmontować dwa takie rowery, właśnie za pomocą tutaj mamy drugi, do domocowania drugiego dyszla, ale to nie działa. To już jest tutaj mniej więcej ten luz tutaj, który jest, to na jeden rower jeszcze jest ok. O, widzicie? Ale jak się dopnie z tyłu drugi, to już to drugie dziecko po prostu jest bardzo wygięte i to już nie działa. Natomiast w takim układzie, że macie z tyłu jeszcze przyczepkę, która ma po prostu swoją stabilizację, że ma dwa koła pompowane i ono nie potrzebuje już utrzymywać równowagi, ono jest to elastycznie zamocowane w tym miejscu, to działa całkiem spoko. Tyle. No i oczywiście jak macie taki duży ładunek, to ja polecam mieć po prostu elektryczny napęd, żeby to całe towarzystwo pociągnąć, no bo czasami jest naprawdę ciężko.
Razem na rowery.
Śmiech rozbrzmiewa wokół, dzieci bezpiecznie w siodle. Wspólny rajd to nasz folk, dwie małe głowy obok. Trzymamy się jak drużyna, przez miasto czy po lesie. Rodzina to nasza ryma.
No dobra, słuchajcie, to jeszcze Wam pokażę, jak się sprzęt rozkłada. Nie pokażę Wam, jak się składa, tylko jak się Wam rozkłada, bo żeśmy wrócili właśnie z wycieczki. To odpinamy sobie tutaj, wypinamy. O, tutaj zawleczka. Mamy naszą przyczepę tutaj wypiętą. Teraz sobie tylko tutaj dyszel przekładamy na dół, żeby było całość mniejsza. Tutaj mamy dwie zawleczki, dzięki czemu całość możemy... O, jeszcze plecak. Całość możemy złożyć. O, mniej więcej tak. I jeszcze wyjmujemy kółka. O, i taki zestaw możemy powiesić sobie w garażu. O właśnie. I już przyczepki nie ma. Teraz rower. Rower jest dość prosto. Tu wypinamy blokadę koła. O, ona ma tu swoje miejsce. Musimy tu zwolnić blokadę i odkręcamy po prostu tutaj śrubę. I taki rower już można używać do jeżdżenia gdziekolwiek. O, niech on sobie tu stanie. Ja tu sobie włożę z powrotem tą śrubę, żeby się nie zgubiła. Teraz tutaj mamy zawleczkę. Jak ją wyjmiecie, to cały ten element zsuwa się mniej więcej tak. Jakby nie było bagażnika, to taki element można w ogóle zamocować mniej więcej jakoś tak. O, tylko w tą stronę. Jest nawet takie specjalne mocowanie, dzięki czemu możecie sobie potem na przykład w ten sposób jechać dalej, jeżeli wasze dziecko jedzie na rowerze. Natomiast ja, ponieważ mam bagażnik, to albo mocuję tu w ten sposób, albo jak po prostu nie trzeba, to po prostu zdejmuję cały ten element. Tak samo jak z tamtej strony, tak samo z tej strony macie po prostu śrubę, którą możecie odkręcić i cały dyszel zdjęty. Tak to wygląda po złożeniu. I to tyle. Jak się Wam podobało, łapkę w górę. <laughs> Jak się nie podobało, łapkę w dół. Subskrybujcie ten kanał, bo nigdy nie wiecie, kiedy będzie następny odcinek. I trzymajcie się, hej!